Jaki kierunek powinna wyznaczyć gmina w najbliższych latach? Tego będzie dotyczyć nowo przygotowywana strategia rozwoju gminy Ozimek.
Taki dokument umożliwia pozyskiwanie środków zewnętrznych. Każda inwestycja, która ma być dofinansowana z różnego rodzaju programów operacyjnych, funduszy, et cetera, potrzebuje podstawy podwalin. Takim dokumentem jest strategia rozwoju gminy, która finalnie będzie uchwalana przez Radę Miejską. Po drugie, to jest w ogóle element koordynowania tego, co udaje się zrealizować, tego, co się nie, nie udaje i tego, na jakie inwestycje należy się nastawić. Jest pewną sumą potrzeb, ale również ich swoistą gradacją. No i po trzecie, ta, ta strategia będzie głosem wszystkich, z jednej strony możemy powiedzieć interesariuszy, a po raz wtóry przekładając na, na praktykę tych, którzy w Ozimku funkcjonują, działają.
W przygotowania strategii włączono lokalne organizacje i mieszkańców podczas spotkania dyskusyjno-warsztatowego. Przeprowadzono także badania ankietowanych.
Kiedy możemy się spotkać, wymienić się doświadczeniami, wymienić spostrzeżenia, które mamy, pomyśleć nad tym, w którą stronę się rozwijać, no to działamy wspólnie, mamy większą moc, większą siłę i działamy bardziej efektywnie.
Chcemy wiedzieć od mieszkańców, i dlatego były ankiety przeprowadzane, jak oni widzą rozwój naszej gminy, a my będziemy to realizować i zastanawiać się, czy iść w drogę, w tą samą drogę co mieszkańcy, czy może szukać innych rozwiązań.
Strategia rozwoju gminy ma za zadanie diagnozować najważniejsze uwarunkowania i potrzeby rozwojowe oraz potencjał gminy. Pomoże w określeniu obszarów, celów i działań polityki społeczno-ekonomicznej prowadzonej w gminie w perspektywie najbliższych lat.
Naszą najpilniejszą potrzebą jest samochód, busik jakiś, który by mógł dowozić część z naszych podopiecznych do warsztatów terapii zajęciowej, które w tamtym roku zostały utworzone w Tarnowie Opolskim. Jest to zupełnie sąsiednia gmina, no ale nie ma specjalnej możliwości, żeby rodzice indywidualnie dowozili.
Warto wiedzieć, jakie plany ma gmina, jak, jak się rozwija. My jako klub H D K jesteśmy do, mocno związani z gminą, także, także jakiekolwiek zmiany w strukturach i, i, i w strategii gminy nas dotyczą.
Strategia rozwoju gminy ma zostać przygotowana na lata dwa tysiące dwudziestego drugiego do roku dwa tysiące trzydziestego. Wskaże, jak skutecznie rozwijać miasto i gminę Ozimek.